Cześć, to Ryba. Dziś przychodzę do Was z albumem ślubnym, yy, yy, który zrobiłam na prośbę mojej koleżanki. Album miał być w kolorach ecru z lawendą, <laughs> ale wyszedł mi w zasadzie fioletowo, ecru, ecru fioletowy. No, że tak powiem, fantazja mnie poniosła. Album jest wymiarów sześć i pół cala na sześć i pół cala. Karty w środku są na wielkość sześć cali na sześć cali. <clears throat> Tutaj grzbiet jest bodajże dwa i pół, no nawet troszkę więcej. Tak wygląda. Z przodu mamy napis z... nie pamiętam, z czego go mamy. Prawdziwie kochasz wtedy, kiedy nie wiesz dlaczego. Mamy przepiękne kwiatki, które zrobiła dla mnie kiedyś Iza. Te dwa, tutaj kamea, różyczka, listki. Zapinany jest, jak widzicie, na ćwiek i wstążeczkę, troszkę gipiury, trochę świeco-, świecidełek. Na grzbiecie mamy rameczkę z imionami młodej pary, kwiatuszki. No i z tyłu moje logo jest w tym miejscu, ponieważ musiałam po prostu troszkę przerobić, że tak powiem, te zamykanie. Ok, otwieramy i mamy pierwszą stronę, mamy tutaj taką otwieraną yy, na wstążeczkę jakby książkę. Yy, tutaj mamy miejsce na zdjęcie. Tutaj te elementy to są yy, z tych wycinanek z sklepu Action. I tak otwieramy, tu mamy miejsce na zdjęcie. Tutaj mamy kieszonkę, motylka, którego dostałam kiedyś też w Happy Mailu, tekturkę z napisem Love i dwie maty na zdjęcie. Tutaj otwieramy i właśnie mamy dwie, dwie jakby boczne klapki, na których możemy umieścić zdjęcia. Tutaj mamy, <clears throat> tutaj mamy kieszonkę. Tutaj taki element też z tych właśnie wydzieranek, troszkę motylków. Pododawałam takie bawełnianą wstążeczkę. No i tu mamy, mm, mamy jedną matę taką białą na dwa zdjęcia i taką książeczkę otwieraną. I tu można dać trzy zdjęcia. Tak, zamykamy. To sobie potem zawiążę. E, tutaj jest prosta strona, mamy tylko miejsce z wykrojnika, zrobione miejsce na zdjęcie, motylki, e, kokardka.
Następna strona to tutaj mamy jakby dwie kieszenie symetryczne. Yy, tutaj mamy matę czystą i matę taką ozdobioną. I do tego taguś na zapisanie jakiejś daty, yy, czy tam jakiegoś wspomnienia. Tutaj jest to samo, tylko bez taga. Yy, tu mamy kieszonkę boczną i mamy dwie maty, białe, czyste. Tutaj mamy znowu te elementy z wydzieranek. Tutaj jest miejsce na zdjęcie i jest to niepodklejone do końca, także tutaj wejdzie spokojnie zdjęcie. Mm, oj, to mi się właśnie zaczepiam. Następna strona jest to klapka otwierana do góry. I mamy tekturkę Love. Też nie pamiętam, skąd mam te tekturki, no. E, tutaj mamy te naklejki wypukłe. Otwieramy. Mamy miejsce na zdjęcie, kieszonkę. Tutaj też jest ten element, kwiatuszki. I znowu mamy jedną matę białą i jedną matę ozdobioną. Tutaj otwieramy i tak samo mamy matę ozdobioną, jedną nieozdobioną, taga i yy, tekturkę. To jest jeszcze z magicznej kartki plus różyczki. Boczna kieszonka również jest jedna mata na zdjęcie. Tutaj mamy y, za folią taką ramkę, jak widać, i w ramce mamy wyciąganego, no taką malutką, bardzo malutkie zdjęcie, myślę, jakieś tutaj by trzeba było dociąć sobie i, i wsadzić. I znowu mamy elementy z wydzieranki. A tutaj jeszcze za tą klapką z zdjęciem, czy mamy miejsce tutaj na zdjęcie. Tekturka miłość i tutaj mamy dwie malutkie maty i taki element też na jakąś datę, czy jakieś tam wspomnienie. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale jestem przeziębiona niestety. Tutaj mamy belly band taki ukośny i mamy jedną czystą matę i jedną książeczkę na trzy zdjęcia. Tak. Hmm, tutaj mamy kieszonkę, tutaj też elementy z tej wydzieranki i dwie maty. Tutaj mamy podwójną kieszeń. Tutaj dałam element metalowy i kaboszona z motylem. Napis love i dwie półperełki. O, tutaj widzę ten tak jakiś zbrudzony. Tutaj mamy matę czystą. To muszę sobie. I tu mamy dwie maty takie przyozdobione.
Następna strona jest to otwierane tutaj na dwa ćwieki. Tutaj mamy na tym dadełku taki napis Love. Ok, otwieramy. No i przepraszam. Miejsce na zdjęcie i dwie kieszonki z boku. I mamy <clears throat> dwie maty. Jedną większą, drugą dwie, dwie takie malutkie. I tekturka Love. Zamykamy. I ostatnia strona. To jest znowu kieszeń i dwie maty czyste. Jedna mata taka ozdobna. I tu znowu mamy elementy z wydzieranki, tekturkę, moje serce. I na końcu mamy mały wodospad z trzech kart zrobiony. Tutaj też mamy taki element. No. I tak się prezentuje mój najnowszy projekt. Mam nadzieję, że, <laughs> że ten fiolet nie przytłoczy jednak. Mojej, może nie będzie przeszkadzał mojej znajomej, bo miał być w sumie w jasnych kolorach, a jakoś mi ten fiolet tak pasował, no, że, że poleciałam z nim po całości, <laughs> że tak powiem. No nic, dziękuję Wam za obejrzenie i do następnego. Pa!